Trenerem zespołu gości jest pan Marcin Wanicki.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Aj.
Do Łachudro.
Do Łachudro, Stadio de Łachudro.
Nic mu nie ma.
Santiago Łachudreo.
jeden do zera dla Grajewskiej Warmii, a zdobywcą bramki Igor Duchnowski.
Brawo, Krystian! Brawo, brawo!
Dobrze.
Dawaj, Igor, dawaj!
Gaz, gaz, gaz! Szukaj go, szukaj!
Pięknie. Aj.
Aj, za, za
O jak u ciebie?
Brawo!
Ruszyliśmy o ósmej rano z tematem, nie?
Nie ma nic, nie pokazuj, to graj!
A on, a on
No i tam z naszego roku, bo to ogólnie to dla studentów stosunków międzynarodowych, tam ileś miejsc, nie? I tam nawet jakoś chyba...
Czyli jechaliście na stosunki międzynarodowe?
No nie, akurat z tego nic nie wyszło, ale zaraz.
W nowym budownictwie sześćset pięćdziesiąt, a z wynoszeniem gruzu nawet do tysiąca.
Spokojnie, już się skończyło to Eldorado. Już, już będzie na zasadzie szukanie roboty.
To dziesięć tysięcy z trzech tysięcy
Patrz, będzie blamka. Aj,
Teraz nie będzie kartaczy, tylko kartoflaczy.
Takie śmakie.
No jak?
A kartacze to w niedzielę.
Powoli.
No!
Ładuj! Aj!
Kurwa, mokał. Mokał. Dobra. Daj, puść. A, nie dał się.
Wszedłem na palca, kurwa, nie? On się tam, kurwa. Ale nikt tego nie widział, nie?
Jak mi przekształcił taki wielki biały, to się odpierdolił, to prawie.
cztery do zera dla gospodarzy, a zdobywcą bramki Pavlo Nikolaichuk.
Znaczy nie umiem, no umiem, ale wiesz.
A to na jakim to dystansie będzie? Ki kilo, pięćdziesiąt metrów pływania, kilometr biegu i, i trzy kilometry rowerem, tak?
No, nie, wiesz. Co? Nie, dwieście, dwieście pięćdziesiąt e, dycha i dwa i pół, nie?
Nie no wiesz, po domki to może było, ale to już chuj pieniędzy.
Chyba nie będę.
A wiesz, a teraz ludzie kurwa.
Ale wiesz, teraz te, teraz te domki to wiesz, że babcia to się walczy. A właśnie słyszałem, że wy tam do zespołu potrzebujecie tych zjadaczy.
Dobrze, ale kurwa weź.
A Mateusz
No to dobrze.
Dobra.
I znów to tak powoli.
Chodź pomolutku.
No, potem
Powiedz, do widzenia panowie.
Na ryzyko.
Cześć, piona.
Cześć. Heja.
Papa, piona.
Piątal.
Cześć. Do widzenia pani.
Do widzenia, cześć. Cześć, cześć.
No.
Jest.
Piąty? Piękny.
Igas.
Narka.
Kurwa, nie widziałem.
Dobry ten.
To, Kamil?
Igas.
O.
Kamil?
pięć do zera.
Kurwa mógł dograć.
No.
Jest. Brawo.
Ty, kurwa, co się dzieje, ty? Ja nie wiem.
Rzutów rożnych bramek.
sześć do zera dla gospodarzy, a zdobywcą bramki Edison.
Ja nie wiem, kurwa, no. Nie wiem, nie wiem, co to.
Papa.
No.
Aj, aj, aj.
Ciasto czekoladowe koleżanki. Kurwa, pięćset, nie.
Dzień dobry trenerze, witam. E, niestety wysoka porażka, pomimo wydaje się dosyć dobrej gry z waszej strony. E, duże zmiany w składzie w porównaniu do jesieni. W tym trener upatruje przyczyny takiej porażki słabszej wiosny, czy, czy jednak tutaj trochę frycowe Beniaminka e, na wiosnę płacicie?
Szczerze mówiąc, nie powiedziałbym, że gdzieś tam zmiany kadrowe wpłynęły na to aż tak znacząco, jak to, jak to mówi wynik. Natomiast myślę, że Bardziej nasza niedojrzałość, bardziej nasze, nasz brak doświadczenia na, nawet na tym poziomie rozgrywkowym. No, zespół jest bardzo młody i, i pewnie jesteśmy jeszcze kilka kroków za chłopakami, którzy w Warmii Grajewo na pewno mają rozegrane i mecze w trzeciej lidze i, i tego doświadczenia jest dużo więcej. Sam tutaj z chłopakami rywalizowałem jeszcze jako zawodnik no, na poziomie trzecioligowym. U nas takich zawodników jest raptem dwóch czy, czy, czy trzech i, i na pewno to miało gdzieś tam wpływ, bo uważam, że z przebiegu, z przebiegu gry ten wynik siedem do jednego nie był, nie był aż tak, no, no nie można powiedzieć, że to był wynik, który odzwierciedlał to, co się działo na boisku. No. Natomiast no, punkty zdobywa się za liczbę zdobytych bramek i za, nie, nie, nie za jakość gry, a za, a, a za liczbę zdobytych bramek, tak? I, i tyle. No. Nic, pracujemy dalej, zobaczymy. Mam nadzieję, że po najgorszym meczu wpadnie, wpadnie, że tak powiem, szansa na zdobycie punktów z kolejnymi rywalami i na to liczymy. No. Zespół jest młody, na pewno było od kogo się nauczyć w dzisiejszym meczu i w zasadzie taki jest cel. Nic, nic nie możemy stracić w tej lidze już tak naprawdę. E, możemy tylko zyskać doświadczenie i, i, i jakość, przyszłą jakość na, na, na boisku.
No, Warmia niczym wytrawny bokser dzisiaj punktowała właśnie tym, tym, tym swoim doświadczeniem.
Dokładnie.
Bramka na koniec trochę na, na otarcie łez, ale mm, jeśli powrócicie chyba do formy z jesieni i poszukacie tego z powrotem, to, to powinno jeszcze być ciekawie w końcówce.
Na pewno nie składamy broni, na pewno chcemy, chcemy, gramy jeszcze z liderem, wiceliderem, trzecim miejscem tak naprawdę mamy jeszcze Puchar, Puchar Polski, półfinał, także na pewno będziemy, na pewno chcemy się pozbierać jak najszybciej i, i zacząć punktować, zacząć e, sprawiać niespodzianki, no ale ja bym powiedział, tutaj cel jest, cel jest jeden, ci zawodnicy mają okrzepnąć, e, próbować wybić się jeszcze gdzieś wyżej i no i tak, taki jest tego cel. Nie mamy presji, oczywiście pigułka ciężka do przełknięcia, tutaj nie, nie, nie ulega wątpliwości, nie. Nie, prze, nie przedkładamy tak naprawdę jakości gry do, do zdobywania punktów. Nie, chcemy, te punkty chcemy zdobywać mimo, mimo wszystko i, i zobaczymy. Mam nadzieję, że w meczu z Czarną Białostocką teraz będzie, będzie już lepiej. Zagramy z, powiedzmy z najgorszego meczu, zagramy mecz najlepszy i, i będzie ta passa gdzieś tam kontynuowana. Potencjał jest naprawdę, naprawdę duży. Zawodników, e, że tak powiem, nie można w żaden sposób obwiniać za brak zaangażowania czy, czy tego typu rzeczy. Kwestia tylko okrzepnięcia, dojrze-, dojrzewania i doświadczenia na, na boisku.
Tutaj, tak jak trener wspomniał, Puchar Polski. Mieliście dosyć ciężkie spotkanie w tygodniu, czy kilka dni jednak krótsza przerwa od, od Warmii miała tutaj znaczenie mogło, lub mogło mieć?
Nie sądzę, szczerze mówiąc, zawodnicy, myślę, że zawodników trzeba było zapytać. Każdy ma swój system jakiejś tam regeneracji. Mam nadzieję, że, że wszyscy byli dzisiaj w pełni, w pełni sił. Myślę, że gdzieś tam fizycznie nie, nie było jakiejś różnicy.
Bardziej to jest kwestia, mówię, doświadczenia i, i łapania, łapania tych zachowań typowo, typowych dla wyższych, dla wyższych lig. Tak.
Jasne. Życzę w takim razie najlepszego spotkania za tydzień, tak jak trener tutaj sobie zażyczył, i powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję Warmii też.
Dzień dobry trenerze. Kolejne okazałe zwycięstwo. E, chyba trener może być dzisiaj zadowolony z postawy drużyny i, i po kolejnym trzecim wysokim e, wygranym meczu e, ze skuteczności, tak?
Dzień dobry. No rzeczywiście trener jest zadowolony, jak się wygrywa z dobrym zespołem, bo Grabówka to jest dobry zespół. Pomimo tego, że Beniaminek, to ma jakość w sobie i, i dzisiaj pomimo porażki też pokazali, że potrafią grać w piłkę. My byliśmy dzisiaj skuteczni aż do bólu. Oczywiście mogliśmy jeszcze strzelić tam z kilka bramek, ale z tego wyniku myślę, że wszyscy jesteśmy zadowoleni.
Tu słyszałem głosy e, takie żartobliwe, że przez całą tamtą rundę nie strzeliliśmy tyle bramek, co w trzech ostatnich spotkaniach. Jakiś klucz do, do tej skuteczności, do, do, popra- do poprawy?
Znaczy to tylko zdrowie zawodników. Jeżeli zawodnicy trenują yy, tak jak te, w tej chwili, czyli są na dziewięćdziesięciu procentach treningów i są zdrowi, no to myślę, że mamy takich zawodników, że oni muszą strzelać i muszą dobrze grać.
Mm, Jakieś plany długofalowe, jeśli chodzi o miejsce w tabeli, czy walczy, walczymy o te czwarte miejsce, które jest jeszcze, wydaje się, w zasięgu, czy e, jak to trener widzi generalnie?
No to ja tak widzę, że tak jak Adam Małysz zawsze mówił, że chce oddać naj, na, najlepsze dwa skoki i na tym się skupia. My musimy się skupiać na tym najbliższym meczu, bo, bo to weryfikuje naszą pracę.
Za tydzień e, wraca Dawid Kondratowicz, ale z tego co się orientuję wypadł e, Edi przez, e, przez kolejną żółtą kartkę. E, już jakiś pomysł na, na to spotkanie, czy, czy w tygodniu trener zobaczy, jak ze zdrowie, zdrowie zawodników?
Da pan się pocieszyć troszeczkę po meczu to wygraną, a potem analizę zrobimy i będziemy myśleli, jak, jak zagrać z Siemiatyczami.
Gratuluję jeszcze raz trzech punktów w takim razie i udanej zabawy.
Dziękuję bardzo.